Hejka, jak dobrze liczę, 17 odcinek, więc zdrapki za, tak, za, może tym razem dobrze policzę. 10, 12, 14, 16, 17 zł. Big 77, kopalnia diamentów, 500 od ręki, pensja oraz kółko i krzyżyk. Zaczynamy sobie od gry kółko i krzyżyk. No to chyba proste. Tego nie przegapię, tej nagrody. Krzyżyk, krzyżyk, kółko. Jestem pewna, że w to wygram. Zobaczymy, jak z moim przeczuciem. Zawsze wygrywam w kółko i krzyżyk, ale nie tym razem. Muszę się uczyć szukać tych literek kontrolnych, bo ciągle, znaczy nie ciągle, ale często przegapiam i ciągle nie jestem pewna, czy wszystko zrobiłam. Pensja. Przepraszam, łyknęłam sobie troszkę kawki. <clears throat> Pensja. Wygrywające liczby to 24 oraz 9. Ogólnie jakie ładne są te zdrapki. Wszystkie. Wszystkie są takie ładne. Dzisiaj mam humor. 0, 0, 0, 20, 16, pensja, 34, 0, 9, nie, 0, 8 i 24, 5. No. <laughs> Brzydka zdrapka, niedobra zdrapka. Uff. Zdrapałam. No dobrze, trzecia zdrapka. Kopalnia diamentów, łyk kawy. <clears throat> Szukamy diamencików. Można wygrać 75 zł. Złoto, monety, kufer. Co to jest? Młotek, worek, naszyjnik, perła i plik pieniędzy.
Myślałam, że coś przegapiłam, że to było E. <laughs> A to by było ze mną źle. Dobra, nic nie przegapiłam. Out. Do widzenia. Mamy teraz 500 od ręki. Łyk kawy. <clears throat> Dziękuję. Szukamy pliku banknotów. Diamencik. Furgon. Korona. Wszystko tak z hajsem i ze szczęściem się kojarzy. Bank. Kasa. Banknoty. Jedne banknoty, 2 złote. 3 razy M. Zwróciła się zdrapka za 2 złote. To już dobrze. I mamy gwiazdę tego drapingu, zdrapingu. Zabawy. Łyk kawy. <clears throat> I szukamy siódemeczki. No weź. Jabłuszko, cytryna, arbuz. Wszystko lubię. Diament, dzwonek, pierścień. Gwiazda, banknot, złoto. Moneta, podkowa, pik, dzwon, pierścień, cytryna, sejf, winogrono, koniczynka na szczęście, czterolistna, no więc szukamy szczęścia. Banan. No była koniczyna, no to dajcie szczęście tą siódemkę. Korona, jabłuszko, serduszko, garnuszek, ananas, lubię ananas, koniczyna na szczęście, dziękuję bardzo. Diament i wiśnia, bank, pomarańcza, winogrono. Zostały nam 3 gry. Gra 12, worek, korona i złoto. Jest siódemka. Ale super, ale się cieszę. Ale super i ale się cieszę. 10 zł. No proszę. Muszę się nauczyć, wiecie, szukać tego B. Dobra, mamy ten numer. A, fajnie. Czyli zdrapki za 17 zł zwróciło się 12. Czyli wynik jest super, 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 super. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak ktoś to ogląda, bardzo się cieszę. Także życzę wszystkim miłego, bardzo miłego dnia. Nieważne ile zdrapek dzisiaj zdrapiecie i co wygracie.
<laughs> Się zawiesiłam, się spojrzałam za okno. Tak średnio jest u mnie za oknem. No dobra. Jeszcze raz miłego dnia. Buźka, pa.